Cześć, nazywam się Tomek Jaroszek, a to jest podcast Nic za darmo. Rozmawiamy w nim prostym językiem o pieniądzach. Twoich pieniądzach. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć skomplikowany świat finansów i inwestowania, chcesz więcej oszczędzać i lepiej zarabiać, albo po prostu lubisz poszerzać horyzonty, to jesteś w dobrym miejscu. Znajdziesz mnie również na blogu i kanale YouTube'owym o nazwie Doradca T V. Mówiłem, że w czwartym kwartale będzie się dużo działo i w centrum zainteresowania znajdzie się zapewne inflacja, ale i tak rzeczywistość jest jeszcze ciekawsza niż to, co sobie zakładałem. Ktoś tu się serio inflacji przestraszył i widać to zarówno po reakcjach polityków, jak i Narodowego Banku Polskiego. W związku z tym dzisiaj musi być odcinek o inflacji. No a w nim, co zrobił Narodowy Bank Polski i dlaczego to jest takie zaskakujące? Dlaczego politycy tak bardzo boją się inflacji dopiero teraz? I czy jest możliwe, że splotą się ścieżki inflacji i pandemii w najbliższych tygodniach? Zaczynamy nasz inflacyjny odcinek. Nic za darmo. Zaprasza Tomek Jaroszek. Miała być umiarkowana inflacja przy wychodzeniu z pandemii, miało być uniknięcie bezrobocia za wszelką cenę, miał być szczyt wzrostu cen wiosną dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, tak, tak, to ten parę miesięcy temu szczyt niby za nami. Mieliśmy zejść z tych nieszczęsnych pięciu procent, tak jak to mieliśmy w zwyczaju przez prawie dwadzieścia lat. Nie wyszło. Mamy poważny problem i w końcu ktoś go zauważył i w rządzie, i w banku centralnym. I mamy kolejną podwyżkę stóp procentowych, o której zapewne już doskonale wiecie, bo był to jeden z czołowych tematów w większości mediów. Podwyżka, która znowu zaskoczyła ekonomistów, którzy zakładali, że aż takiej dużej skali jeszcze nie będzie. Miało być zupełnie inaczej, jak zresztą śledziliśmy wypowiedzi Narodowego Banku Polskiego ustami jego prezesa, czy też kilku przedstawicieli Rady Polityki Pieniężnej, czy też przedstawicieli rządu. No gdzieś ten scenariusz zakładany chyba był zupełnie inny niż mamy teraz. No i teraz w takim razie skąd tytułowa teoria, że zarówno N B P, jak i politycy w końcu się inflacji przestraszyli? Zacznijmy od cytatu z czerwca tego roku. Prezes Narodowego Banku Polskiego podczas konferencji prasowej mówił tak. Prognozy pokazują, że mamy najprawdopodobniej szczyt tegorocznej inflacji. Przy czym w maju mieliśmy rekordowy wzrost cen paliw w ujęciu rocznym, który wyniósł aż trzydzieści trzy procent. To oczywiście wynikało ze wzrostu cen ropy naftowej na rynkach światowych i bardzo silnych efektów bazy.
Jednocześnie przyspieszył wzrost cen żywności, co ma także w dużej mierze przyczyny globalne, niezwiązane z sytuacją krajową. Oczywiście ceny rosną też przez czynniki popytowe, ale same w sobie czynniki te nie powodują odchylenia inflacji od celu Narodowego Banku Polskiego. Wszystkie prognozy wskazują, że inflacja w przyszłym roku się obniży, wskazał szef Banku Centralnego. To była konferencja nieco później po odczycie inflacji majowej. No to teraz idziemy o kilka miesięcy do przodu. Minął czerwiec, minęły wakacje, zaczęła się piękna polska jesień i jest już piątego listopada. Ten sam prezes tego samego banku centralnego, naszego N B P. Sytuacja jest niekomfortowa, niemiła, niedobra. Inflacja jest za wysoka, to jest główne zmartwienie N B P i członków R P P. Według naszych najlepszych prognoz inflacja jeszcze wzrośnie i w styczniu osiągnie swoje apogeum, a dopiero potem zacznie spadać. W całym dwa tysiące dwudziestym drugim roku będzie podniesiona, będzie wynosiła ponad pięć procent i dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim wróci w karby naszego celu inflacyjnego. Przyszły rok to rok podniesionej inflacji, a pierwszy kwartał w szczególności. Potem tendencja będzie spadkowa, tłumaczy prezes. Ja od siebie tylko dodam jedno małe zjawisko ekonomiczne, tak jakby żeby to jeszcze raz sobie uświadomić. Jak inflacja w danym miesiącu jest siedem procent, a w kolejnym jest sześć procent, a w kolejnym jest pięć procent, to to nie do końca jest tak, że ceny spadają, tylko ceny wolniej rosną. To może umknąć, jak ktoś się nie interesuje finansami. Inflacja pięć procent to dalej inflacja, tylko mniejsza niż siedem procent, prawda? Więc nie, niech nam się to nie zgubi, że ta inflacja cały czas jest i hen daleko jeszcze do celu inflacyjnego Narodowego Banku Polskiego. Ja mówiłem w ostatnim odcinku o podwyższonych stopach procentowych, że nie chodzi tylko o same stopy procentowe, które są oczywiście głównym narzędziem banku centralnego i wszyscy wiemy, o co chodzi, bo już to sobie tłumaczyliśmy, ale chodzi o komunikację Narodowego Banku Polskiego, która wprowadza tu naprawdę niezłą konsternację u dziennikarzy, ekonomistów, no i pewnie wielu innych bohaterów rynków finansowych w Polsce i nie tylko, no bo przecież kawał świata nas obserwuje. I nie chodzi już nawet o ten profil na Twitterze, który w ostatnich dniach produkuje jak karabin maszynowy tweety i które w ogóle nie mają za wiele związanego z gospodarką czy pieniądzem, ale za to dorobiły się niezłych memów, to tak w ramach rozrywki. Nie chodzi już nawet o to. Wydaje mi się, że chodzi mocno o to, co się dzieje na konferencjach i jaki jest przekaz, który idzie do polskich mediów, do polskich ekonomistów, ale też w świat, bo takiego chaosu informacyjnego, o czym trochę świadczą te dwa cytaty z bardzo pewnym siebie prezesem względem prognoz, jakie miał Narodowy Bank Polski, no dawno tego nie widzieliśmy. Dawno nie widzieliśmy takiego chaosu, a chyba ostatnia konferencja prasowa była tego kwintesencją, bo ileż tam wątków było w jedną godzinę poruszonych. Tak jak się śmiałem na Twitterze, że gdybym był czynnym dziennikarzem, to bym miał autentycznie problem z wybieraniem cytatów, bo i były chipy azjatyckie, i paliwa, i oczywiście ceny żywności, i nie tylko czynniki zewnętrzne, ale i masa wewnętrznych. No i oczywiście był ten cud gospodarczy, którego nam wszyscy zazdroszczą, no bo wiadomo, że inflacja inflacją, ale nigdy w Polsce tak cudownie jeszcze nie było. Znowu zostawmy ten wątek, nie mi go oceniać. Ja, skromny podcaster, skupię się teraz na, na tym, jak ta inflacja nas ewentualnie wszystkich boli i jeszcze sięgniemy troszeczkę do historii, bo mówiłem kilka razy na tym kanale, że inflacja podchodząca pod pięć procent to jest coś, co no, znamy z historii ostatnich dwudziestu lat. Dużo powyżej pięciu procent nie wychodziliśmy. A jeśli w ogóle wychodziliśmy, to to już było serio przejściowe i to był taki stan podwyższonej inflacji. Z reguły oczywiście ładnie rozwijała się gospodarka w tym czasie, no raczej nie mamy z tym jakichś traumatycznych doświadczeń. No na pewno nie nakładało się to na pandemię i tego typu inne szoki w gospodarce. Jednak wyjście z tych pięciu procent to jest wpadnięcie już w taki przedział między pięć a dziewięć procent. I tu się trochę ważą losy inflacji. Czy się ją w ogóle jeszcze da opanować, czy się nam trochę wymknie spod kontroli i serio będzie można powiedzieć, że inflacja galopuje. No bo generalnie ona galopuje dopiero powyżej dziesięciu procent, czyli musi być dwucyfrowa, żeby powiedzieć, że galopuje. No ale to już taki szczegół. Oczywiście tabloidy uznają już powyżej trzech procent, że galopuje, a jak pięć to już w ogóle. Więc w mediach ona galopuje od dawna, ale tak językiem bardziej ekonomicznym to ona dopiero galopuje, jak się zbliży do dziesięciu procent. No ale w każdym razie chyba wszyscy czujemy, że to jest ten moment i myślę, że nie jeden polityk w swoim gabinecie politycznym też już to poczuł, że coraz bliżej nam do tego scenariusza, bliżej dziewięciu niż powrotu do pięciu. Nawet sam Narodowy Bank Polski przyznaje, że chyba jednak ten majowy szczyt to był srogo przestrzelony i nowy szczyt to może będzie w ogóle w styczniu. No, pamiętajmy, że jesteśmy w czwartym kwartale, kwartale, który skupia się na tym, żeby wydawać jak najwięcej pieniędzy, tak jakby to jest główna koncepcja. I teraz zobaczcie, co się może zadziać w skrajnie niebezpiecznym scenariuszu, takim, który zapewne jest teraz na poważnie omawiany gdzieś tam w politycznych gabinetach, czy ekonomicznych, czy może nawet w gabinecie Narodowego Banku Polskiego. Jeśli widzę, że mój pieniądz płonie w rękach i w mediach trąbią, że sześć siedem procent, a zaraz pewnie będę, będzie więcej, no to zaczynam myśleć, co z tymi pieniędzmi zrobić. Wiemy, jaka jest zabójcza oferta w bankach. Raczej bank nie ochroni moich pieniędzy w żaden sposób. Jak się nie znam w żaden sposób również na inwestowaniu, no to tym bardziej nie chcę powierzać w ten sposób moich pieniędzy. I tu nie chodzi w tym zjawisku o to, że są inwestycje firm, że jest tani kredyt, że jest jakieś przelewarowanie. Ja teraz mówię totalnie o takim konsumencie masowym, masowym obywatelu, który ma jakieś pieniądze odłożone i zaczyna panikować, że coś z tymi pieniędzmi musi zrobić tu i teraz.
I jak wchodzi w stan takiej lekkiej paniki, to może niekoniecznie od razu sięga po instrumenty finansowe, chociaż to też się zdarza. I inwestowanie bez wiedzy wcześniej, takie ad hoc, że teraz muszę w cokolwiek włożyć pieniądze, umówmy się, że często może się skończyć katastrofą, szczególnie, że nie znamy różnych teorii, nie wiemy jak to rozłożyć, dywersyfikować, co to są za ryzyka, czasami nawet nie wiemy jak z platformy inwestycyjnej skorzystać i zamiast akcji kupimy lewarowany instrument. Niestety znam też takie historie, więc w czasie inflacji bardzo łatwo jest nas przekonać do jakichś inwestycji, no bo chcemy, żeby nasze pieniądze pracowały. Między innymi stąd taki wysyp oszustw internetowych, gdzie firmy podają się, firmy, oszuści podają się za firmy poważne, znane, takie, które konsument kojarzy, no bo to jest jedna z reakcji. Panikujemy, więc chcemy gdzieś włożyć pieniądze, no i oczywiście te pieniądze bardzo łatwo jest stracić, no bo nie mamy odpowiedniej wiedzy. No ale jest jeszcze druga reakcja obronna, też jak zaczynam trochę panikować, że ta inflacja zaraz będzie naprawdę bardzo, bardzo duża, no to sobie może zacznę coś kupować na zaś. Idę do sklepu kupić ryż na obiad. Ja lubię ryż. Zamiast jednej paczki wezmę pięć. No i tak podrożeje, prawda? Ekonomiści powiedzieli, w wiadomościach powiedzieli, w jakichś serwisach, że będzie jeszcze wyższa inflacja. No to kupię więcej tego ryżu teraz, bo za trzy miesiące będzie jeszcze droższy. No to kupiłem dużo ryżu. Wracam do domu, przechodzę obok dużego sklepu. To materiały budowlane też kupię, bo remont miałem robić za rok. No ale niech sobie leżą, kupię teraz, będzie taniej, za rok pewnie będą jeszcze droższe. I sami rozumiecie, że taki odruch trochę napędza nam spiralę inflacji naturalnie, bo oto, żeby pokonać inflację, trzeba kupować mniej. Ale jak się boję inflacji, która będzie jeszcze większa, bo wpadłem w ten próg rosnącej, niedługo może nawet galopującej inflacji, to mnie nie interesuje globalna gospodarka, mnie nie interesuje polska ekonomia, mnie nie interesuje żaden bilans, który pokaże mi jakiś ekonomista. Mnie interesuje to, ile jest w moim portfelu. I moim pierwszym naturalnym odruchem może być to, że właśnie kupię coś na zaś, więc tak naprawdę jeszcze więcej kupuję. Zamiast ograniczyć konsumpcję, to my jeszcze więcej kupujemy, bo się boimy, że podrożeje. I to jest naturalny mechanizm, którego boi się nie jeden ekonomista i podejrzewam, że nie jeden rządowy doradca, chociaż akurat w rządzie też jest sporo osób, które finanse doskonale rozumieją, więc yy, wydaje mi się, że to zjawisko absolutnie też nie jest im obce. Takiej spirali boją się politycy, no bo im bliżej tych dziewięciu procent w odczytach inflacji, tym więcej ludzi może podejść właśnie tym tropem. I poza tym serio na wiele czynników nie mamy wpływu, więc one się trochę na siebie mocno nałożyły i z tym niewiele już możemy zrobić. Chociażby ceny surowców, w ogóle te rajdy, które wyglądają kosmicznie na wykresach, że nagle mamy niczym wzrost na jakiejś kryptowalucie, ale to nie kryptowaluta, to jest drewno. I mo- moglibyśmy znaleźć kilka takich wykresów, które wyglądają absurdalnie, a są to surowce, które są potrzebne do bardzo, bardzo wielu rzeczy w gospodarce. I to oczywiście rozregulowuje wiele rzeczy.
Poza tym oprócz surowców mamy rosnące koszty energii tak na bieżąco, no i mamy jeszcze potencjalne koszty transformacji energetycznej. No ale to jest temat rzeka i ja absolutnie specjalistą w tym temacie nie jestem. Sam bardzo dużo czytam i staram się nadążyć za tym, w którą stronę nasza energetyka musi iść. No ale jakby nie patrzeć, jak się wiele lat odkładało coś, no to pewnie teraz trzeba będzie to nadrobić, a żeby to nadrobić, trzeba będzie wydać dużo, dużo pieniędzy więcej zapewne niż planowano wcześniej. Więc z każdej strony kiepski wariant. No i jeszcze jeden bardzo ważny wątek inflacyjny, wydaje mi się, że niesamowicie pomijany. Nie wiem, może ja jestem jakiś natrętny, ale mam jakieś wrażenie, że on jest też pomijany w różnych dyskusjach politycznych i tak jakby wszyscy widzimy tylko stopy procentowe, no a są jeszcze różne narzędzia. Zobaczcie, że Narodowy Bank Polski przez wiele miesięcy mocno grał na osłabienie złotego i mówił to wprost. Dzisiaj dolar w okolicach czterech złotych, rekordowe euro, frank, no trochę to jest ten scenariusz, którego chciał bank centralny w ramach tej strategii ratowania gospodarki w covidowym kryzysie. Ale to też działa na rzecz inflacji, no bo te baryłki ropy są w dolarach i wiele, wiele innych rzeczy, które kupujemy, też jest w obcych walutach. Ja tutaj zacytuję bardzo fajny fragment z tekstu Marcina Iwucia. Ym, oczywiście zapewne doskonale znacie finanse bardzo osobiste. Cytat. Jeżeli mamy słabszego złotego, to dobra importowane za granicę są dla nas droższe. Czyli mniej kupujemy z zagranicy i więcej w kraju. Większy popyt to teoretycznie wyższe ceny. Patrząc od strony eksporterów, słabsza waluta, większa rentowność eksportu, więcej towarów wyjeżdża za granicę i tym samym mniej zostaje w kraju, a im mniejsza podaż, tym wyższe ceny. No i co? Jesteśmy w scenariuszu, w którym bank centralny miał co chciał, ale zakładał chyba trochę, że kryzys pandemiczny będzie krótki i intensywny, a ten okazał się dosyć długi i ewidentnie nie chce się skończyć. Mówię oczywiście o czwartej fali pandemii i wizji tego, że może to nie jest jeszcze koniec problemów firm. Niskie stopy procentowe były trzymane do ostatniej chwili, można tak to ująć. Cały czas była narracja, że tak trzeba, a inflacja jest przejściowa. Bank centralny już raczej się kapnął, że popełnił tutaj błąd, ale oczywiście nigdy tego nie powie wprost. Zaczęło się nadrabianie, ale jest taka sprawa, że rynek doskonale wie, że bank centralny jest spóźniony. I już nie chodzi nawet o polityczne plotki, że tam sugestia podwyższenia stóp procentowych przyszła z tej części politycznej, a nie z banku centralnego, ale widać to też chociażby po reakcji walut. Po dużej podwyżce stóp złoty jakoś wybitnie się nie umocnił, a ekonomiści zakładają, że cykl podwyżek będzie musiał być dużo wyższy. I znowu tutaj cytat akurat z gazety kropka p l. Jeszcze przed listopadową decyzją Rady Polityki Pieniężnej o podwyżce stóp o zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent dziennikarz Grzegorz Siemionczyk z Rzeczpospolitej i Parkietu zapytał aż dwudziestu dziewięciu ekonomistów o ich prognozę docelowej stopy referencyjnej Narodowego Banku Polskiego.
Większość wskazań padła na poziom między dwa i pół a trzy i pół procent, a więc dwu, a nawet blisko trzykrotnie wyższy niż obecnie. Ja bym zaryzykował, że taki wynik ankiety świadczy w dużej mierze o tym, co powiedziałem wcześniej, czyli że bank centralny jest trochę nieprzewidywalny dla rynku. No bo co, wszyscy ekonomiści kompletnie nie są w stanie tego prognozować, czy może nie do końca jest spójny ten przekaz, który my słyszymy od miesięcy. No i też działania rządu świadczą o tym, że pokładają oni chyba duże nadzieje właśnie w podwyższaniu stóp procentowych, no bo te ich działania, te polityczne już, są, ja bym powiedział raczej, że napędzające inflację niż hamujące. No bo Polski Ład wprawdzie, okej, część podatków Polakom obniży, jasne. Ale są też wyższe koszty pracy, są też wyższe koszty dla sporej części przedsiębiorców, no i zapewne skończy się to wszystko przerzuceniem cen na klientów. To jest też raczej naturalne w gospodarce. I po drodze mamy jeszcze chyba najbardziej proinflacyjną rzecz, jaką można było wrzucić, to jest podwyższenie akcyzy. Wierzcie mi lub nie, ale ja nadal jestem na grupach ślubnych, bo dosyć świeża sprawa, i tam serio na tych wszystkich forach toczą się dyskusje, że na przykład trzeba kupić wódkę na wesele już, no bo za rok będzie droższa. Więc no, antyinflacyjna ustawa to z tego nie wyszła. No i na koniec jeszcze moja ulubiona reakcja polityków. Ona jest absolutnie genialna. Kategoria ważne decyzje polityczne. Pytanie, co robisz, jak rosną ceny energii i szaleje w kraju inflacja? Prawidłowa odpowiedź daje ludziom bon energetyczny. I tu cytuję, bo sam bym tego naprawdę nie wymyślił. To będzie taki bon energetyczny, który ma amortyzować wzrastające koszty ciepła, prądu, gazu i benzyny. Nie będziemy tego wiązać z rachunkami Polaków. Polacy będą w ramach własnych decyzji zastanawiali się, na co przeznaczyć te środki. Chcemy zamortyzować te koszty, które teraz rosną, ale nie chcemy wiązać Polakom rąk. To będzie kwota zależna od wielkości gospodarstwa domowego, wypłacana co miesiąc. Mamy już projekt rekompensat dla ubogich energetycznie. Pan premier Morawiecki zapowiedział, że kwota przeznaczona na ten cel wzrośnie nawet do trzech miliardów złotych. Najprawdopodobniej zostanie poszerzony. Chcielibyśmy rozszerzyć krąg osób. To mówi wiceminister finansów Piotr Patkowski. Ja nie jestem z wykształcenia ekonomistą i podejrzewam, że sporo słuchaczy tego podcastu też nie jest, ale spróbujmy sobie jeszcze raz powiedzieć to na głos. Jeśli szaleje inflacja i rosną koszty energii, to dobrym rozwiązaniem jest dać ludziom gotówkę, żeby zrekompensować koszty energii, ale nie powiązać tego bonu z kosztami energii, no bo niech sobie ludzie wydadzą te pieniądze sami na to, na co chcą. No ja bym tego sam nie wymyślił. Dać gotówkę, żeby zmniejszyć wpływ inflacji. I później to zdziwienie, że zagraniczni ekonomiści mają jakieś wątpliwości albo polscy ekonomiści jakoś nie mogą trafnie prognozować. To się robi coraz cięższy zawód z tym prognozowaniem.
Ale zanim wam jeszcze opowiem mój apokaliptyczny scenariusz, w którym inflacja spotyka się z pandemią i tańczą razem chocholi taniec na mapie Polski, to zacytuję jeszcze Krzysztofa Kolanego z serwisu bankier kropka p l. Inflacja cenowa na poziomie przekraczającym sześć procent rocznie jest na dłuższą metę dewastująca dla siły nabywczej pieniądza. Jeśli taki stan utrzymałby się w kolejnych latach, to polski złoty za niespełna dziesięć lat straciłby ponad połowę swej obecnej wartości. Tak wysoka inflacja przede wszystkim niszczy siłę nabywczą oszczędności zgromadzonych w bankach czy obligacjach skarbowych, które płacą rekordowo niskie i zbliżone do zera odsetki. Część z Was mogłaby teraz powiedzieć, no dobra, trzeba było inwestować, trzeba było słuchać podcastów, oglądać YouTube'owe mądrości i pieniądze by pracowały. No ale znowu, bez hipokryzji. Lepiej zarabiający, inwestujący Polacy sobie poradzą, ale ich nie jest tak bardzo dużo. A tych mniej zarabiających, bym powiedział najmniej zarabiających, tych z najmniejszymi oszczędnościami, tych jest dużo więcej i to ich zaboli najbardziej. I znowu z pomocą przyjdzie mi kolega z dawnej pracy, ekonomista bankier kropka p l, wspomniany już wcześniej Krzysiek Kolany i jego cytat. Jestem przekonany, że w długim terminie warto patrzeć nie tylko na samą dynamikę inflacji, ale na jej skumulowane skutki. Jeśli przyjąć za punkt odniesienia rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, to od tego czasu indeks C P I wzrósł już o dziewięćdziesiąt jeden i cztery dziesiąte procent. Uległ zatem niemal podwojeniu w niespełna dwadzieścia trzy lata, co daje średnioroczną stopę inflacji w Polsce na poziomie dwa przecinek osiemdziesiąt dziewięć procent. Niby niewiele, prawda? Ale jednak oznacza to, że żeby wyjść na zero z inwestycji, przez ten czas potrzebowalibyśmy podwoić kapitał, nie uwzględniając przy tym podatku Belki. No i tak samo z zarobkami. Jeśli ktoś nie podwoił swojej pensji przez ten okres, to realnie zarabia mniej niż ponad dwie dekady temu. Owszem, w Polsce to pewnie rzadki przypadek, ponieważ płace generalnie rosły szybciej niż oficjalny wskaźnik C P I, ale przecież tak wcale nie musi być w naszej przyszłości. Tym bardziej, że najlepsze lata w tym pokoleniu polska gospodarka zapewne ma już za sobą. Teraz czeka nas pogarszająca się sytuacja demograficzna, mniejszy napływ środków z Unii Europejskiej i tak dalej. Krzysztof Kolany jest bardzo dobrym ekonomistą i ma bardzo fajne, wnikliwe analizy, ale nie da się ukryć, że nie na darmo nazywają go w internecie czasem doktorem Doomem i trochę pesymistycznie zakłada wiele rzeczy, ale nie zmienia to faktu, że te liczby dają nam trochę do zrozumienia. I ja znowu nie przytoczyłem ich po to, żeby tutaj straszyć, że wszyscy potracimy majątki i tak dalej, no bo zakładam, że tak jak zresztą było wspomniane w tekście, większość Polaków jednak w dwadzieścia parę lat jest w stanie wyciągnąć te wyższe zarobki, czy ten kapitał jest w stanie pracować i jako naród jesteśmy dużo, dużo bogatsi niż byliśmy dwadzieścia parę lat temu. Ale zmierzam do tego, że trzeba to znowu wprost powiedzieć, że inflacja jest bolesnym i niesprawiedliwym zjawiskiem, pomijając już fakt, że każdy ma swoją własną inflację i to już sto razy też opowiadałem, To inflacja dotyka po prostu dużo mocniej najmniej zarabiających. I te wszystkie statystyki, które często czytają ci najlepiej zarabiający, no bo czytają regularnie o finansach, dotykają tak naprawdę tych, którzy tych statystyk i tak nie czytają. I prosty przykład. Jeśli dostajecie dziesięć tysięcy złotych miesięcznie na rękę w swojej pracy, jesteście w gronie najlepiej zarabiających Polaków, bo to już jest drugi próg podatkowy i w ogóle w statystykach dosyć duże pieniądze, no to inflacja irytuje, o tak to powiem. Ale jak dostajecie trzy tysiące złotych na utrzymanie kilkuosobowej rodziny, to inflacja może zabrać wam jeden posiłek ze stołu, albo trzeba będzie wybierać, czy rata kredytu, czy czegoś innego nie opłacimy. I, I wiecie doskonale, że to wyliczenie Krzyśka o podwojeniu pensji będzie dużo łatwiejsze u lepiej zarabiających niż u tych, którzy cały czas krążą wokół pensji minimalnej. Więc zmierzam do tego, że inflacja to zjawisko bolesne też dla każdej formacji politycznej. Dlatego mam trochę teorię i już tak teraz na serio, jak politycy zaczęli bać się inflacji, to zaczęło się to też przekładać na poparcie wyborcze. I teraz apokaliptyczny scenariusz, który sobie wymyśliłem i którym muszę się podzielić, żebym sam taki straumatyzowany nie siedział z tym w domu. Uwaga, straszny scenariusz, który mi chodzi po głowie. Żeby opanować inflację, trzeba mniej kupować. Jasne. Po prostu musimy ograniczyć mocno konsumpcję i na to mamy wpływ. Ceny baryłki ropy za bardzo nie obniżymy. Fajnie powiedzieć, ale w czwartym kwartale, no sam dla was przygotowałem zestaw książek pod choinkę z darmową dostawą, a tu teraz nagle co? Ej, ej, nie kupuj książek? No come on, pewnie, że kupuj książki, bo jeszcze będą droższe. No ten mechanizm, który sobie omówiliśmy, cały czas tutaj działa nam za plecami. Ale całkiem serio, co zrobić teraz, żeby ludzie mniej konsumowali? Najskuteczniejszym scenariuszem, jaki gdzieś tutaj chodzi po głowie, jest mimo wszystko jakiś lockdown, który może siłowo pozbawić nas możliwości wyjścia do sklepu, restauracji, kina i ograniczyć naszą mobilność, więc i na paliwie się zaoszczędzi i tak dalej. Wiem, jak to brzmi, ale jestem naprawdę święcie przekonany, że gdzieś tam w politycznych kuluarach ktoś na poważnie rozpisuje sobie za i przeciw i absolutnie nie chodzi tutaj o zdrowie Polaków, tylko o taki czysty rachunek zysków i strat w poszczególnych scenariuszach. No bo więcej niż te stopy procentowe narzędzi to raczej za bardzo nie ma pod ręką. No a jak już sobie powiedzieliśmy przez tych ostatnich dwadzieścia minut, te narzędzia w stylu bony gotówkowe powiedzmy, że mogą się okazać średnio skuteczne, mówiąc złośliwie w walce z szalejącą inflacją. I teraz mamy tutaj wybór między złym i złym scenariuszem. Polski już na lockdowny za bardzo nie stać i trzeba też sobie powiedzieć, że coraz gorzej nam one wychodzą, no bo ja to w ogóle mam taką teorię, że taki prawdziwy lockdown ala trochę azjatycki to był jeden w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy serio się baliśmy koronawirusa. Później było już dużo mniej konserwatywnie, no ale też przez to było siłą rzeczy mniej skutecznie. Polityka była taka, że teraz musi być już koniec z lockdownami, teraz już musi być dobrze. No i od przyszłego roku trzeba zwiększać wpływy do budżetu, co też mamy już jasno rozpisane w ustawach.
Ale jak pokazują dane z zachorowaniami i nastawieniem do szczepień, no dobrze nie jest i nie będzie. Wystarczy spojrzeć na moją taką mikroojczyznę, czyli województwo lubelskie. Wspomniane lockdowny trzy i ratowanie gospodarki przez tyle miesięcy kosztowało państwo autentycznie majątek. Jest to w dużej mierze też wyciągnięte poza oficjalny budżet i będą to wszystko spłacać nasze dzieci, a może i nawet wnuki, biorąc pod uwagę, o jakich miliardach mówimy. I sam Polski Ład, podwyżka akcyzy i te wszystkie zmiany podatkowe sugerują, że raczej jest czas uzupełniania państwowej kasy niż szykowania kolejnej tarczy. Więc złe wyjście numer jeden. Przyznanie się do błędu, lockdown, na który nas nie stać, po to, żeby przyhamować rozwój pandemii, która wymknęła się spod kontroli i przy okazji spróbować zahamować nieco inflację, która wymknęła się spod kontroli. Przyznacie, że dobrze to nie brzmi. I teraz złe wyjście numer dwa. Niech się dzieje. W końcu zaraz święta, nie ma lockdownu, nie ma co psuć ludziom humoru, idźmy wszyscy do sklepu, kupmy sobie ładne rzeczy pod choinką. Nadal szaleje pandemia, która się wymknęła spod kontroli i nadal szaleje inflacja, która się wymknęła spod kontroli. Może oba zjawiska w końcu same się wygaszą. Kiepsko to brzmi, co? Jak macie jakieś komentarze ym, ze swoimi pomysłami, może scenariusz numer trzy, tylko taki na poważnie, nie tam, że jakieś polityczne, okropne rzeczy, które będę musiał skasować, bo, bo słownictwo będzie nieodpowiednie, tylko tak na serio. Jeśli macie jakiś trzeci scenariusz, jak można by z tego wyjść ym, i co ma realne szanse, to ja zapraszam do rozmowy w komentarzach YouTube'owych. No ale te dwa scenariusze, to mówię ja, urodzony optymista, ym, kiepsko to wygląda, ale na koniec, żeby był jakiś pozytywny akcent, to, co zawsze powtarzam, czyli że wielu słuchaczy tego podcastu sobie po prostu poradzi, bo dba o swoje finanse osobiste, dba o inwestowanie, uczy się cały czas, wie, że tymi pieniędzmi trzeba zarządzać, trzeba wiedzieć, co się dzieje na świecie i, i, i robić ten swój bufor kapitałowy przez długie, długie lata. No ale dla milionów Polaków to będzie duże obciążenie, niezależnie od wybranego scenariusza złego lub złego. Trochę ciężkie miesiące przed nami, więc tym bardziej edukacja finansowa mocno się przyda i mam wielką nadzieję, że będę mógł wam w tym pomóc na tyle, na ile to tylko możliwe, czy moimi programami, pomysłami na dwa tysiące dwudziesty drugi, tych mi też nie brakuje i niedługo będę się z wami dzielił tymi pomysłami. Ale pamiętajcie o tym, co jest najważniejsze. Po całym tym strasznie pesymistycznym odcinku przez nasze życie przetoczy się jeszcze wiele problemów gospodarczych, wiele z nich już się przetoczyło. Historia pokazuje, że naprawdę straszne rzeczy się na rynkach finansowych działy i nasi rodzice i dziadkowie mieli dużo większe problemy i z inflacją, i z paroma innymi rzeczami, i my się martwimy o niedobór chipów, tam kiedyś był niedobór bardziej podstawowych nawet produktów, bym powiedział. Więc jakby nie patrzeć, przed nami te wszystkie zjawiska ekonomiczne jeszcze będą się piętrzyć i będziemy jeszcze nie jednej pesymistycznej audycji na ten temat słuchać, ale my możemy robić tylko to, na co mamy wpływ. I to jest najważniejsze. I tego nie można zgubić, żeby nie oszaleć w tym szumie informacyjnym i, i nie wpaść w jakieś fobie, że co nie zrobimy, to będzie źle i za moment będzie jakaś inflacja, za moment będzie inne zjawisko i jeszcze inne, i jeszcze inne. Róbmy to, na co mamy wpływ, czyli chociażby edukujmy się finansowo, dbajmy o, o nasz kapitał, o nasze rodziny i, i chciałem powiedzieć, szerzmy słowo edukacji finansowej, ale to chyba źle brzmi. Starajmy się trochę też ten kaganek edukacji finansowej nieść razem, żeby pomóc bliskim, znajomym, rodzinie, sąsiadom, no bo jeszcze mamy wiele lat do nadrobienia i mam nadzieję, że też będę w stanie jakoś z tym pomóc, żebyśmy przez te miesiące inflacji przetrwali, no ale przez te wszystkie inne zjawiska ekonomiczne negatywne również, żebyśmy przetrwali i, i po prostu bogacili się intelektualnie i żeby na naszych rachunkach też te wyniki były coraz, coraz lepsze. Tylko tyle i aż tyle. Róbmy to, na co mamy wpływ. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a ja tymczasem zapraszam Cię również na bloga Doradca T V i kanał YouTube o tej samej nazwie. Znajdziesz mnie na Facebooku jako Doradca T V i na Twitterze jako Tomasz Jaroszek. Jeśli chcesz zasugerować mi jakiś temat lub po prostu przedstawić się jako słuchacz i napisać mi coś od siebie, to służy do tego specjalny adres e-mail podcast małpa nic za darmo kropka p l. Mówił Tomek Jaroszek, zapraszam serdecznie na kolejne odcinki podcastu Nic za darmo.